Miraż. Z definicji jest czymś ciężkim do wytłumaczenia. Jednak już tej jesieni zespół pieśni i tańca A G H KRAKUS przybliży Wam, czym jest to zjawisko oraz jak go doświadczyć poprzez muzykę, taniec i śpiew. Zabierzemy Was w podróż przez czas i przestrzeń, odkrywając przed Wami piękno polskiego folkloru w zupełnie nowym świetle. Tegoroczny jubileusz MIRAŻ ma w swoim udziale perspektywy.
Przeszłość, teraźniejszość.
Ludowość, nowoczesność.
siedemdziesiąt pięć lat istnienia zespołu pieśni i tańca A G H KRAKUS to zbiór z pozoru skrajnie odmiennych elementów, tworzących jednak finalnie spójną całość. Ale przede wszystkim są to ludzie, którzy czarno-białym fotografiom naszych babek w strojach ludowych nadają barw współczesności, czyniąc tradycję wciąż żywą. KRAKUS to mozaika spojrzeń różnych osób pochodzących z wielu miejsc Polski, realizujących się prywatnie w rozmaitych aktywnościach, których na co dzień mogłoby nie połączyć tak naprawdę nic. A jednak wszyscy jesteśmy częścią zespołu, ale każdy, niczym zjawisko mirażu, może postrzegać bycie Krakusem na swój własny sposób. I to jest chyba w tym wszystkim najpiękniejsze.
Miraż. Kochani, w imieniu Zespołu Pieśni i Tańca Akademii Górniczo-Hutniczej KRAKUS serdecznie zapraszam na nasz jubileusz,
Który odbędzie się w dniach trzynastego piętnastego listopada. Świętujcie z nami nasze siedemdziesiąte piąte już urodziny.
Mam nadzieję, że widzimy się w listopadzie.
Do zobaczenia.
Albośmy to jacy tacy, jacy tacy, jacy tacy chłopcy krakowiacy, czerwona czapeczka i biała sukna, a la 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 moja dama.